Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl, bo mamy tutaj motocykle od klasy 125, połóż takie naprawdę spore motocykle. No i na przykład dzisiaj fajnym kontrastem na 125 byłaby Yamaha XJR z pojemnością 1300, czyli już nie lada zawodnik. Słuchajcie, XJR to jest taki ciekawy sprzęt, że jak mieliśmy pierwszy egzemplarz, no faktycznie to już było dawno, dawno temu, to ktoś mi powiedział, że no nie jestem pewny, czy to będzie dobry temat. No i faktycznie też się zastanawiałem, no bo to jest taki motocykl, słuchajcie, który jest dziwny. To jest duży, jest piekielnie duży, moim zdaniem jak na Nakeda, ma przepotężny silnik, nie ma żadnych systemów, nie ma ABS-u, nie ma wtrysku, więc jest na gaźniku. Jest taki bardzo prosty w swojej konstrukcji, co no wizualnie też powodowałoby, że nie jest jakiś za ciekawy, ale okazało się, że każdy tak naprawdę nowy właściciel XJR, który od nas kupowała, mieliśmy już w tym roku samym kilkadziesiąt chyba XJR 1300, bo okazało się, że to naprawdę jest całkiem fajny temat, że ludzie są dzisiaj, którzy potrzebują prawdziwego motocykla. Oni tu przychodzą do nas do salonu i mówią: chłopie, fajne masz zabawki, ale daj mi coś takiego prawdziwego, daj mi prawdziwy motocykl. Ja mówię, co to jest prawdziwy motocykl? No słuchaj, kurde, dwa koła, siedzenie, bo na czymś trzeba siedzieć, zbiornik paliwa, no bo gdzieś trzeba lać paliwo i silnik musi być duży i to jest dla mnie prawdziwy motocykl. I właśnie XJR 1300 taka jest. No niewątpliwie dzisiaj uważam, że to jest motocykl, który tą swoją prostotą, właśnie tym klasycznym klimatem, no staje się wyjątkowy, no bo dzisiaj wszystkie motocykle są robione zupełnie w innym designie, a tutaj jest taki motocykl, który mocą dysponuje ogromną, a jednocześnie jest taki bardzo prosty i klimatyczny. No zobaczcie, co fajnego dorwaliśmy, bo myślę, że naprawdę, naprawdę, naprawdę fajna sztuka właśnie trafia na Otomoto. Zobaczcie sami, to akurat słoneczko nam mocno operuje, ale dobrze, niech świeci jak najdłużej. Słuchajcie, Yamaha XJR 1300 z 2003 roku w czarnym kolorze, ale nie takim zwykłym czarnym, no bo XJR-ki też bywają po prostu, tutaj dla kontrastu wam pokażę, po prostu zwykłe czarne, a tutaj mamy czarne, które fabrycznie ma na sobie, zobaczcie, tutaj taką wstawkę srebrną i tutaj na zbiorniku też ma taką fajną wstawkę, więc troszeczkę coś ciekawszego. Zobaczcie, że to jest ta wersja SP, czyli na Olinsie. No naprawdę, a i jeszcze oprócz tego, że jest Olins, no to jeszcze jest takie ciekawsze siedzenie zawsze w tych wersjach SP. 48 tysięcy przebiegu, co uważam, że jak na motocykl no, tego klimatu, czyli no taki klasyczny, ale jednak z dużym silnikiem, plus 22-letni, no to nie jest to duży przebieg. No umówmy się, jak ktoś mi powie, że 48 tysięcy w tym motocyklu to jest sporo, no to Chętnie odkupię od niego motocykl z mniejszym, no bo niewątpliwie szukamy motocykli w takim klimacie do jakichś tam 60-70 tysięcy przebiegu, żeby to też całkiem no, fajnie wyglądało. No bo ten przebieg też troszeczkę odzwierciedla ten stan. Ja uważam, że to jest naprawdę spoko. Tym bardziej, że ja wam napiszę na fakturze, że motocykl jest bezwypadkowy, więc zbiornik, wszystkie w ogóle te elementy kolorowe są fabryczne od nowości, ładnie zachowane, ładne chromy, ładny silnik, nic tu nie cieknie, a to jest często przypadłość, że tutaj są wycieki, a to jest wszystko fajnie, nie widać żadnego silikonu i wszystko się fajnie, szczelnie trzyma. No i taki po prostu bardzo zdrowo zachowany motocykl. Powiem szczerze, że wszyscy ci, którzy szukają XJR i zobaczą to, no to powiedzą, no faktycznie ładny. No nie jest to oczywiście pudełkowy egzemplarz, nie jest to nowy, no bo 22 lata ma, więc no z tym też trzeba żyć, ale uważam, że jest naprawdę bardzo przyzwoicie. No takiej strony eksploatacyjnej od nas dostaniecie książeczkę serwisową, w której będzie wpisany serwis olejowy, który został wykonany, czyli nowy olej w silniku zalany motulem, to zrobiliśmy my i to będziecie mieli wpisane w książkę. Sam silnik bardzo fajnie pracuje, więc tutaj gaźnikowo nic nie musicie robić na start. Opona przód 2022 rok, tył 2023. Tył super, przód no taki generalnie myślę, że jeszcze da się na tym jeździć, ale no troszeczkę słabszy niż tył. Tarcze z klockami spoko, zawias suchy, napęd git, akumulator w porządku, więc tutaj od tej strony bym się niczego nie czepnął. No i co, no słuchajcie, dwa kluczyki do motocykla. Klikamy sobie zapłon, wszystko to fajnie pracuje, śmiga. Przejeżdżać przy tym motocyklem jest prosto, oczywiście bezpieczne, więc tutaj też żadnych zastrzeżeń mieć nie będziecie. No i wpadajcie do nas z Żarnowa, Jaśminowa 20 MotoRW, zobaczcie to cacko na żywo, będziecie mogli się przysiąść, przymierzyć, nawet nim przejechać, porównać też z innymi, mamy na tę chwilę nawet dwie jeszcze inne XJR-ki 1300, więc myślę, że jest tutaj co porównywać. No i kto wie, może to będzie miłość od pierwszego przejechania się. Słuchajcie, no moment obrotowy w tym motocyklu jest niesamowity, no 1300 pojemności, ale wsiadacie na to, jedziecie, mimo że na postoju ta waga się wydaje duża, no to już w momencie jak tylko ruszycie, to już tej wagi w ogóle nie czujecie. No i ta elastyczność, czyli nawet jak jedziecie, nie, na czwartym biegu 20 na godzinę czy 30, to on płynnie wam wchodzi w ten górny zakręt, więc coś pięknego. Na taki troszeczkę większych, no nie ukrywam, że jak ktoś ma 1,70 m, no to pewnie będzie mu na nim ciężko śmigać, ale jak ktoś ma troszeczkę więcej, no to nie powinno być z tym problemu. Wpadajcie, MotoRW, Jaśminowa 20, lewa w górę. Siemanko, hej!